Cześć, witam Cię serdecznie na kanale o inteligentnym inwestowaniu, a szczególnie o inwestowaniu w fizyczne złoto inwestycyjne. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat mitu, którym wiele osób zaczynających inwestycje na rynku złota zderza się i myśli, że to złoto, które jest notowane na giełdzie, jest takim samym złotem, które możemy mieć fizycznie w ręku. Dlatego nie wszystko złoto, co się świeci. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka, do komentowania, do subskrybowania, do udostępniania, oczywiście jeśli uznasz za stosowne, i usiądź wygodnie, skoncentruj się przez chwilę i zobacz, jakie są różnice między fizycznym a tak zwanym papierowym złotem. Zapraszam i lecimy! Nie wiem, czy uświadamiasz sobie fakt, że inwestując w złoto musimy, powinniśmy rozdzielić go na dwa rodzaje. Na dwa rodzaje złota. Jest to złoto fizyczne w postaci sztabek monet bulionowych bądź, po, bądź już takich większych sztab inwestycyjnych i to jest to złoto fizyczne alokowane, bądź mamy złoto tak zwane papierowe w formie kontraktów terminowych, w formie kontraktów różnicowych C F D, bądź także możliwość inwestowania w fundusze oparte o złoto E T C. I, i to jest bardzo istotna sprawa, bo to, jakie złoto wybierzemy, ma potem wpływ na to, w jakim terminie Twoja inwestycja może być zrealizowana, na jak długo Twoja inwestycja w metale szlachetne, bo tu nie tylko chodzi o złoto, ale chodzi także o inne metale szlachetne, może być zrealizowana. Dlatego zaczynając ten temat, chciałbym, żebyś miał, miała świadomość tego, że jest bardzo znacząca różnica, czy inwestujesz w złoto papierowe, czy inwestujesz w złoto fizyczne. I to złoto papierowe to jest tak zwane złoto papierowe, złoto, złoto niealokowane, które można nabywać w ramach na przykład kontraktów terminowych. I te kontrakty terminowe y, są notowane na giełdach towarowych w Londynie, w Nowym Jorku, w Szanghaju, w Tokio. I, i te notowania mają wpływ na cenę fizycznego kruszcu. Oczywiście są one bardzo mocno ze sobą powiązane, bo po tych cenach między innymi yy, dostawcy złota, czyli rafinerie, wytwarzają i przetwarzają złoto i sprzedają do yy, osób fizycznych, takich jak ty, takich jak ja, które chcą się zabezpieczyć. Ale miej świadomość tego, że w ramach kontraktów terminowych nie ma, nie są one pokryte praktycznie w ogóle w fizycznym złocie inwestycyjnym. Jest to, jest to pokrycie w zasadzie na poziomie jedna na kilkaset uncji yy, yy, która ma pokrycie w fizycznym złocie inwestycyjnym. To jest jeden z, jeden z rodzajów. To jest jeden z rodzajów inwestowania i jeden z możliwości nabywania złota, tylko właśnie, tylko pytanie, czy ty chcesz to złoto nabywać w takiej formie. Inną formą są właśnie, y, są właśnie fundusze, które mają pokrycie w fizycznym złocie, fundusze E T C, które teoretycznie powinny mieć pokrycie w złocie nawet do dziewięćdziesięciu procent w fizycznym złocie. To już jest jakieś zabezpieczenie. W tej sytuacji nie jesteś, jakby to powiedzieć, zobowiązany i nie musisz przechowywać tego fizycznego złota. Natomiast trzeci, trzeci rodzaj, ten, który ja najbardziej polecam, trzeci sposób y, kupowania i, i nabywania złota, to jest, to jest fizyczny kruszec. To jest fizyczny metal, który Ty posiadasz pod własną kontrolą. Ewentualnie przechowujesz go w miejscu, które w jakimś schowku bądź sejfie, który, nad którym Ty masz kontrolę. I to są bardzo istotne rzeczy, które, nad którymi warto się zastanowić, zaczynając swoją przygodę ze złotem. Bo zobacz, posiadanie fizycznego, fizycznego kruszcu to jest pełna piecza, pełna kontrola, pełna pewność, że to, co, to, co mam w ręku, jest moje, ja nad tym, ja nad tym panuję. Natomiast jest to inwestycja średnio i długoterminowa. Natomiast inwestowanie w złoto, złoto papierowe, czyli wszelkiego rodzaju kontrakty terminowe, wszelkiego rodzaju właśnie kontrakty różnicowe, to już jest czysta, tylko i wyłącznie czysta spekulacja, polegająca na tym, że trzeba przede wszystkim mieć pieniądze na tak zwany lewar, trzeba mieć wiedzę, trzeba mieć doświadczenie, trzeba wyrobić sobie własną strategię i tam nie będzie tak, tak zwanego inwestowania na, na czas dłuższy, ponieważ dochodzą do tego dodatkowe opłaty. Mimo wszystko, patrząc z perspektywy czasu, inwestowanie w złoto wydaje się i jest bezpieczną, bezpieczną przystanią, natomiast na giełdach, które oferują, czy, czy narzędziach inwestycyjnych, które oferują inwestowanie w, w kontrakty, jest to tylko i wyłącznie inwestowanie spekulacyjne, inwestowanie krótkoterminowe, tak zwany często day trading, maksymalnie, maksymalne utrzymywanie pozycji na kilka, kilkanaście dni, ponieważ one są do, obarczone dodatkowymi opłatami i tak samo te ruchy, tego, ruchy na, na, na giełdzie tego, tego złota są, są znaczące i one bardzo mocno mogą wpływać na wartość naszego depozytu, który tam w danym momencie mamy złożony. Znacznie bezpieczniejszą formą inwestowania w złoto Papierowe, jednak papierowe, bo jednak nie dostajemy go do ręki, jest kupowanie i inwestowanie funduszy E T C, ale funduszy opartych na fizycznym złocie. I tu bardzo istotną sprawą jest to, żeby sprawdzić wiarygodność tego funduszu, jaki poziom y, aktywów jest, ma pokrycie w fizycznym złocie, czy jest to dwadzieścia, pięćdziesiąt, czy może dziewięćdziesiąt procent. Warto wiedzieć, że dzięki y, zaleceniom Komitetu Bazylejskiego i zasadzie, regule Bazylea trzy, która wchodzi w życie, nastąpiło wyraźne rozróżnienie i rekomendacja dla banków centralnych między złotem tym papierowym a złotem fizycznym. I teraz ta rekomendacja, o której mówię w jednym z filmów, krótko, krótko mówiąc, mówi o tym, że złoto fizyczne, które posiadasz ty, czy posiadają instytucje finansowe i banki, jest wyniesione, zostało podniesione z początkiem, z, z początkiem trzeciego kwartału tego roku do poziomu najbezpieczniejszego aktywu, czyli jest ono traktowane jak obligacje skarbowe, obligacje państwowe czy gotówka. Złoto po prostu, fizyczne złoto inwestycyjne jest traktowane jako waluta obca. Natomiast złoto papierowe nadal ma poziom tak zwany Tier trzy, czyli jest obarczone znacznie większym, znacznie większym ryzykiem. I teraz ten jeden z najważniejszych, bądź nazwijmy to inaczej, kluczowych elementów budowania trwałego majątku. To jest właśnie posiadanie i nabywanie fizycznego złota inwestycyjnego. Fizycznego złota, które w perspektywie czasu zyskuje. Spójrz na wykres. Ostatnie dwadzieścia lat złoto zyskało ponad pięćset procent. Mało która inwestycja, którekolwiek z aktywów, można by powiedzieć, daje taką stopę zwrotu. Ale jest to fizyczny kruszec, pod, w, który, w ramach którego Ty masz kontrolę i to powinna być dla Ciebie inwestycja średnio bądź długoterminowa. To jest inwestycja, którą świadomie dokonują ludzie bogaci, ludzie świadomi, a także, nie wiem, czy widzisz to, co się dzieje na rynku, cały czas banki centralne, mimo tego, jak bardzo y, dzieje się, tak jak się dzieje w obecnej sytuacji na, na rynkach finansowych, one cały czas kupują złoto fizyczne po to, by przechowywać je jako aktywo, jako zabezpieczenie, jako środek, który nie traci na wartości. Podsumowując, złoto złotu nierówno, czy jak to woli, nie wszystko złoto, co się świeci. Więc jeśli chcesz spekulować, jeśli chcesz tradować, to tylko i wyłącznie kontrakty terminowe, kontrakty C F D, ale jest to obarczone dźwignią, ryzykiem, poświęcaniem znacznej ilości czasu i no, konkretnej wiedzy, którą, którą należy i można tylko i wyłącznie zdobyć, ja osobiście uważam, poprzez doświadczenie, poprzez, poprzez robienie tego, poprzez y, działanie. Kolejna rzecz, y, jeśli nie masz gdzie przechowywać złota, bądź masz pewne y, wątpliwości, w jakim terminie będziesz to złoto potrzebował, to o wiele szybciej zalecam inwestowanie w fundusze oparte o fizyczne złoto. Natomiast jeśli chcesz budować trwały majątek, to tak czy siak należy posiadać fizyczne złoto inwestycyjne w formie sztabek bądź monet, bo one w perspektywie czasu, kilku, kilkunastu lat zabezpieczą Twój majątek, przeniosą wartość w czasie, zabezpieczą Cię przed wszelkiego rodzaju kryzysami, czy to militarnymi, czy politycznymi i oczywiście co? Ochronią Twoje pieniądze przed stale rosnącą inflacją. Nie wiem, czy, jak, czy uświadamiasz sobie fakt, ale średnioroczny zysk na złocie to jest od dobrych kilku do kilkunastu procent. Tak jak wcześniej dziś wspomniałem, to jest w perspektywie dwudziestu lat ponad pięćset procent. Także jeśli zaczynasz swoją przygodę i myślisz o tym, w co inwestować, a chcesz, chcesz się tego nauczyć, to kupowanie fizycznego złota inwestycyjnego jest najbezpieczniejszym i najprostszym sposobem, bo możesz po prostu to złoto kupić, schować je bądź je zabezpieczyć w jakiejś skrytce i nie musisz się nad tym wszystkim zastanawiać. I za te kilka, kilkanaście lat spokojnie będziesz w stanie to złoto wymienić na dowolną, na dowolną, na dowolną usługę, na dowolną rzecz, ponieważ pamiętaj, złoto to jest uniwersalna waluta. To jest waluta, którą ludzie posługują się od kilku tysięcy lat. Ten pieniądz, którym my na co dzień, powiedzmy, z którego na co dzień korzystamy, on w zasadzie funkcjonuje od dwustu lat, niecałych dwustu lat, bo ten system monetarny, tak to nazwijmy, system pieniądza papierowego powstał w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, a złoto, złoto funkcjonuje sześć tysięcy lat. Także mam nadzieję, że ten materiał, który dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, był wartościowy, był dla Ciebie interesujący, pokazał Ci te znaczące różnice i mimo wszystko, nawet jeśli zdecydujesz się na inwestowanie w złoto papierowe, to w ramach zdrowej dywersyfikacji należy posiadać trwały majątek. I takim trwałym majątkiem, takim trwałym aktywem jest fizyczne złoto inwestycyjne. Dlatego jeśli ten materiał był wartościowy, zostaw lajka, skomentuj, udostępnij. Będę wdzięczny za każde uwagi i dziękuję Ci za Twój poświęcony czas i zapraszam do następnego odcinka. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!